Celem naszego zgromadzenia jest zainteresowanie poznaniaków i przedstawienie im zawartości karty, którą nazywamy w pełnym, pełnym określeniem Europejska Karta Równości Kobiet i Mężczyzn w życiu lokalnym. Dobrze by było, gdyby władze miasta po prostu wiedziały, co obywatele myślą.
Oni no, lubią wprowadzać takie różne elementy tylnymi drzwiami, prawda, że właśnie, żeby społeczeństwo za dużo nie wiedziało, najlepiej to właśnie tak bez, bez dyskusji większej, no Karta Równości, no każdy przecież jest za. W tym dokumencie miasto zobowiązuje się do włączania kwestii płci do wszystkich działań samorządowych poprzez techniki głównego nurtu zarządzania, w nawiasie gender mainstreaming, oraz budżetowania pod kątem płci, gender budgeting. Gender mainstreaming właściwie sprowadza się do podporządkowania wszelkich działań polityce równości płci, która ma mieć pierwszeństwo, to takie jest też takie słówko tu używane, priorytetyzacja, przed innymi celami. Nagle Wydział Transportu Miejskiego, czy, czy, czy Wydział Z M, czy, czy Wydział, Wydział Komunalny, no na przykład nie będzie oceniany z efektywności, z tego, czy to czy tanio zarządza środkami miejskimi, tylko przede wszystkim, czy realizuje gender mainstreaming, czy, czy realizuje politykę równości płci na, na, na tym obszarze, a dopiero inne rzeczy mają być, mają być. Ta karta ma charakter totalny, w tym sensie totalny, że dotyczy każdego obszaru aktywności miejskiej.
Poznaniacy zapytani byli na ulicach o to, co wiedzą, czy z czym im się kojarzy Europejska Karta Równości Kobiet i Mężczyzn.
Sprawdźmy, czy poznaniacy zdają sobie z tego sprawę.
Nie, zupełnie nie wiem.
Nie, nie wiem.
Nie wiem.
Słyszałem coś, tak, słyszałem, słyszałem.
Nie wiem. Na ten temat się nie wypowiem.
Nie słyszałam jeszcze.
To jest karta, która mówi w swoim y, macierzystym kontekście językowym o gender equality, czyli o genderowej równości. Można powiedzieć, że rola typowa, w nowomowie gender stereotypowa, to na przykład ojcostwo czy macierzyństwo. Heteroseksualista czy heteroseksualistka to są role czy płcie stereotypowe w, w nowomowie gender. Jak widać, równość płci jest swego rodzaju zasłoną dymną. Równoległy proces, który zachodzi, to jest destrukcja pojęcia małżeństwa i rodziny.
W gruncie rzeczy ta karta nie powinna nazywać się Europejską Kartą Równości Kobiet i Mężczyzn, tylko powinna się nazywać Kartą Nierówności.
Sygnatariusz, no czyli w tym przypadku od przyszłego tygodnia być może także miasto Poznań, uznaje potrzebę likwidowania stereotypów ról kobiet i mężczyzn we wszystkich formach edukacji. Co ciekawe, w tekście Europejskiej Karty Równości Kobiet i Mężczyzn w życiu lokalnym ani razu nie pada pojęcie ojciec, ani razu nie pada pojęcie matka. Została sformułowana przez profesora Benjamina Barbera, który zaproponował koncepcję globalnego parlamentu burmistrzów, żeby zlikwidować państwa narodowe i zastąpić je właśnie rządami poszczególnych miast.
Więc nie ma tu właśnie ani słowa o narodach, ani o państwie.
Wchodzą um, organizacje, które mają takie, a nie inne poglądy na, na świat, które akurat są niezgodne z moim poglądem i godzą w moje prawa. Jednym z takich wydarzeń była próba wprowadzenia do szkoły podstawowej, do której uczęszczają moje najstarsze córki, fundacji prowadzonej przez osobę transseksualną, która to pod hasłem prowadzenia nauki z pierwszej pomocy to mówi o swojej historii życia. Można w bardzo prosty sposób dojść, że ta myśl wywodzi się z myśli pana Engelsa.
Mieliśmy też sygnały na temat rozwiązywania krzyżówek tęczowych przez dzieci bez zgody rodziców. Dzieciom niewłaściwie do wieku realizuje się zajęcia z edukacji seksualnej. Do szkół wkraczają osoby czasami bez średniego wykształcenia. Miałam okazję przeprowadzić w Niemczech kilka wywiadów z osobami, które zajmują się działalnością prorodzinną i które opowiadały o skutkach wprowadzenia agresywnej edukacji seksualnej w szkołach. Zbyt szybko pojawiają się ciąże wśród nastolatek. Wzrosła przestępczość, wzrosła liczba ciąż. Z tego już nigdy nie wyjdziemy.
Jeżeli są dzieci, to proszę tego dzieciom nie pokazywać, bo to jest dla ludzi dorosłych stanowczo nieodpowiednia książka. I to jest to, co edukacja seksualna do Poznania wprowadzi. Specjalnie dla Państwa przyniosłem to, co w naszej ocenie dzieci powinny się dowiadywać, czyli jak tworzyć relacje. Też zachęcam Państwa do tego, żeby sobie, sobie do tego zajrzeć. Konkretny przykład nauczyciela Joshua Sutcliffe, który został zawieszony na kilka tygodni w prawach nauczyciela, ponieważ jak ktoś się w niewłaściwym zaimkiem genderowym zwróci do drugiej osoby, popełnia przestępstwo nienawiści.
Ten dokument przyniósł mi nasz syn w środę przed tęczowym piątkiem. Ja, jak widzicie Państwo, nie wyraziłam ani mój mąż na to zgody. Natomiast moje dziecko uczestniczyło w tych zajęciach i wszystko jeszcze jest pod szyldem Poznań.
Karta jest po prostu pełna absurdów. Nikt z Państwa nie spotkał się z takim stanowiskiem, że odmówiono dziecku miejsca w szpitalu, ponieważ jest dziewczynką, albo nie mógł wsiąść do tramwaju, ponieważ jest dziewczynką, albo nie mógł wejść na boisko, ponieważ jest dziewczynką. No naprawdę takie są zapisy, jeżeli Państwo przeczytacie to uważnie.
Dla mnie najbardziej niepokojące w tej, w tej karcie jest to, że po prostu nasze dzieci będą demoralizowane. Wprowadzanie takich szkoleń bez zgody rodziców jest, jest nielegalne, czyli no de facto jest przestępstwem.
Nie ma osobnego artykułu na przykład w kodeksie karnym czy w kodeksie wykroczeń, który przewidywałby jakąkolwiek karę za naruszenie przepisów prawa oświatowego.
Bo rzeczywiście ta karta jest pełna absurdów i naprawdę zachęcam do poczytania. I tam takie właśnie te, te ciągłe nawoływanie do parytetów do i tak dalej, no tak powoduje, że właśnie tak, nie wiem, czy miasto teraz będzie na śmieciarki kobiety wysyłać, powiedzmy, więc też tak to można rozumieć, że ta boks mamy tutaj jakiś kobiecy czy żeński promować.
Można tych argumentów znaleźć więcej. Z tyłu na stoliku wyłożone są numery Głosu dla Życia. Wszystkim Państwu polecam. Szczególnie wybrane są dwa ostatnie, Który był, z których jeden był poświęcony zagadnieniom pedofilii, jak chronić dzieci, i drugi, bardzo, bardzo, bardzo istotny w tym, to jest wirus transgenderyzmu, tytuł głosu. Dziękuję tutaj wszystkim pozostałym uczestnikom, dziękuję naszym prelegentom i pozwolę sobie na koniec podziękować przede wszystkim panu Pawłowi Wosickiemu, który był inicjatorem naszej konferencji.